Tym bardziej, że to otwarte jest. Siema, co się dzieje?
Sztuką B B dostać to nic takiego.
A właściwie to chyba czekam.
O, cześć łysy, co robisz?
Yy.
Czekam, aż w końcu, w końcu ktoś z was do mnie strzeli.
Dlaczego?
Tak celnie w głowę, no.
Co jest? Co się wydarzyło?
Ćpun, idź mu wytłumacz, kurwa, bo...
O. Chcieliśmy robić rozmowę wychowawczą, wytresować go, powiedzieć mu, że ma drugą szansę. Zdjął jupę i powiedział, że mamy go zabić, on pierdoli nas.
A to on pijany pewnie jest. No kurwa, dajcie.
Aktualnie dążymy do tego, żeby on się uspokoił, był normalny i się zachowywał jak człowiek.
Wystraszy go fuj, wystraszy go fuj, ale nie, ociep, nie ociepcie go. On pewnie najebany jest.
Postaram się tego nie zrobić.
Kurwa. Ja mu ufam, to jest dobra morda. Co on mu robi tam?
Chuj wie, coś mu tam dotyka nogę.
Kurwa, chłopaki, co wy robicie? Co się dzieje?
Zostało wypalone? Tobie to zostało wypalone? Nie. Taka jest różnica.
To nie zmienia faktu, że jako cała reszta, wszyscy poza jedną pałą traktują mnie, każdy mnie jebie, bo każdy mnie jebie, tylko kurwa każdy z-, z-, zna i rozumie kurwa moment, kiedy trzeba kurwa przestać. Jakaś paruwa łysa nie zna tego momentu. Skoro on tego nie zna, to trudno, takie życie. Przynajmniej jak je kurwa oddam na tym pierdolonym umnym krześle, każdy zrozumie dlaczego.
Ale ty... Ty nie chcesz...
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Uspokójcie się wszyscy.
Każdy zrozumie kur-, kur-, kurwa dlaczego. I to nie będzie wasza wina, kurwa młota twoja, kurwa chuligana wilka, nie, to będzie tylko jednego kurwa jebanej łysej pały.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, kurwa. Ty nie chcesz zrozumieć jednej rzeczy.
Myślisz, że być moim, myślisz, że być moim pierwszym zabójstwem?
Kurwa nie, mogę być nawet kurwa setnym.
Takich śmieci jak ty nawet nie zabijałem.
No to się cieszę się.
Kobiet, dzieci nie dotykam.
Chociaż tyle.
Jesteś zwykłą pizdą, która jak ma już ponieść konsekwencje swoich czynów, ma się naprawić, to woli się po prostu zabić.
Ej, ty nie chcesz...
Jak zwykła cipa.
Nie, ja nie potrzebuję ich naprawiać, bo ja mam z każdym relację zajebistą poza tobą, bo jesteś pałą do szczania, kurwa. Tyle mam o tobie zdanie. Nie tylko ja, kurwa. I nie tylko kurwa ja.
Ej, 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 moment, chłopaki, chłopaki, spokojnie, spokojnie, nie, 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 to, to z złej strony idzie, moment, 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 moment.
Ja już jestem spokojny. Odkąd się pojawiłeś, wszystko się zjebało, bo kurwa ja, ja, jesteś ty.
Ej, spokojnie, spokojnie, chłopaki, spo...
Bo się nie umiesz zachować. Stosujesz przemoc fizyczną i słowa nieodpowiednie stosujesz, stosujesz w moją stronę.
ale...
Daj Młotowi powiedzieć.
Tak to nie, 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 czekajcie, czekajcie, coś, coś się nie zagrało.
Młotowi powiedzieć, co ma powiedzieć teraz. Młot, mów.
Mm, najpierw to rozdzielmy. Przepraszam cię, Noman, czekasz tutaj. Chodźmy wszyscy.
Prospekt zostajesz z łysym.
Mhm.
Czekajcie, prospekt, chodź na chwilę, ten drugi. Ciapaty. Ty. Da się ogarnąć to jakiś bandaż albo apteczkę?
Eee, tak.
Załatwisz mi to?
Mhm.
To możemy potem podjechać na szpital, bo ja też bym podjechał,
Ale to później.
Zostałem, zostałem rozjechany przed chwilą.
ale to potem. A no dobra, ale ty...
Nie, odpisu, nie odpisują mi kurwa ten, na to co proszę.
Chodźmy dalej.
A my teraz załatwiamy to, to byś...
E, o co tak naprawdę poszło?
Fin- odkąd się zaczęło?
No?
Jak tutaj dosłownie, tutaj, poprosiłem go o oddanie mi swojej broni na czas akcji i o to, żeby zmył y, graffiti motocfele i o zdobycie samochodu i wywiezienie dwóch frajerów, których rozjebaliśmy. Zaczął mnie wyzywać, mówić, że nie będzie ode mnie żadnego y, o, polecenia wykonywać, że mam wypierdalać. To ja mówię, okej, to dzisiaj umierasz. I od tego czasu się buntuje i mnie wyzywa i tak dalej. Ja pierwszy raz go obraziłem dzisiaj, mówiąc, że jest pizdą. Po prostu się zabić.
Norweg, ty coś byłeś świadkiem tego?
Nie, z bronią nie byłem świadkiem, ale byłem świadkiem, teraz rozmawialiśmy.
Chyba chuligan to był, chyba.
Nie wiem, yy, teraz rozmawialiśmy na klubie, no nie? Yy, tłumaczyliśmy mu, że jest prospekt, że będzie gnojony, że po co to cała sytuacja wyszła i tak to wygląda, nie?
No ta, no ta, no, no. no. Aha.
Wszystko mu tłumaczyliśmy. To powiedział, że to nie dla niego, zostawił kamizelkę yy, i chciał odejść, nie? No ale wiesz, odejście równa się śmierć.
No, no, no zgadza się. Ale schowaj telefon na razie. Nie rób, nie rób zdjęć.
Pięknie wyglądasz dzisiaj, musiałem to... No nieważne.
A to mi zrobiłeś zdjęcie?
Nie, nie zdążyłem.
Ale chciałeś mi zrobić zdjęcie w jakim celu?
Żeby sobie zapisać do kontaktu.
Aha, aha. Tylko bez fapowania bym prosił po nocach. Bo tak to nie lubię. Ale co, co to było?
Machałem ci.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra. Eee, wracajmy do tematu, bo chyba czasu nie ma, no.
Szkoda, że nie mam klamki, bo mi teraz pogroził klamką. Ty sobie jaja ze mnie robisz? Co to z... Jaki... O kurwa.
Nie no, idioci.
Stop, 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 proszę, stop.
Jakie stop, jakie stop, ale...
Spokój, kur...
Nie, ja się rozkoncentruję.
Nie, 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 czekaj, to jest między nami teraz. On robił mi zdjęcia i wykonał takie gesty, jakby chciał się kurwa masturbować.
Zaraz, zaraz obyd... Zaraz obyd...
Jak jakiś... Ała!
Kurna!
Daj nam wyjaśnić to między sobą, kurwa, debilu.
Co ja powiedziałem? Spokój, mamy inne zadanie teraz, kurwa.
My gadamy normalnie.
Później się... Później się pokłócicie, później się ponawalacie. Kurwa.
Zanim się wkurwie Norweg, za, moment, moment, zanim się wkurwie Norweg, zapytaj tego z tyłu w kajdankach yy, yy, prospekta, czy potrzebuje coś do jedzenia, do picia. Rozkuj go i daj mu się najeść.
Chuj wie, czy on nie ucieknie, jak go rozkujesz.
A to chuj mnie to obchodzi, ale żeby nie z jedzenia, bo to, to jest inny temat.
Ja tylko machałem ręką, nie ten, żadnego gestu nie wykonywałem, to było kiwnięcie.
A, a my...
Powi- powitalne, ja tak robię czasami.
Jakie, jakie powitalne, ale tak przy, przy rozporku, co to było? Masz, nie wiem, masz jakieś tego, masz kurwa jakiś skór ręki, że ci tak lata?
I tiki nerwowe takie.
Ale to, to wyglądało niefajnie, jakbyś był jakimś pedałem. Znaczy tym, gejem.
W żadnym wypadku. Żadny basket taki nie jestem, jestem normalnym białym człowiekiem.
No to ja to odebrałem, bo to wygląda, jakbyś był jakimś gejem i to jakiś mi insynuował, że nie wiem, siedzę trochę niżej, podchodzisz i, i nie, nie wiem, chciałbyś coś kurwa zainsynuować. Nie podobało mi się to.
Wstaniecie? Wy wstaniecie?
Na twoje nieszczęście tak.
E,
Ja wstanę, ale dostaniesz kontra za to.
no mówię wam, mamy kurwa inne zadanie, barany.
I ode mnie też.
Wy się kłócicie między sobą, dobrze, kłóćcie się, ale nie teraz, kurna, jak mamy zadanie z łysym, kurwa.
Ale no właśnie rozpatrywaliśmy to. Ja właśnie, ja właśnie chciałem wytłumaczyć, w czym problem.
No nie, zaczęliście się nawalać, kurwa.
No ale właśnie o to chodziło, o to chodziło.
Po jednym ojcowskim, żeby rozwiązać sytuację, jest git.
Dokładnie, wyjaśnij, kto ma rację, bo, bo inaczej tego nie udowodnisz, jak siłą.
Dobrze, to teraz możemy porozmawiać.
Nie, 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 teraz to skomplikowałeś jeszcze, kurwa, to dłużej potrwa teraz.
Teraz jest dwa na jeden sytuacja.
Bo teraz musimy tobie najebać. Jak wstaniemy, a potem dopiero będziemy wyjaśnić to, co my, a dopiero na koniec łysy stoi w garażu, kurwa. On jest najbardziej poszkodowany. Teraz to robi się kolejka do wyjaśnienia.
Ja bym chciał skończyć sytuację z nim, a dopiero my się będziemy kłócić.
Nie no, jest hierarcha, jakoś po kolei, po kolei wszystko. Najpierw ty do wyjaśnienia jesteś, teraz jesteś
Właśnie.
No pomyśl, a pomyśl sobie, a pomyśl sobie, kurwa,
najważniejszy do wyjaśnienia. No teraz jest,
Poczekaj, poczekaj.
może kurwa.
teraz, teraz jestem z, y, śpun, śpunem, muszę cię wyjaśnić.
Czekaj, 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 zamknij ryj! Tam coś stoi.
Gdzie?
Samochód jakiś. Właśnie chodzi o to,
No, no to mamy, dobra, najpierw, najpierw samochód, sorry. To ty jesteś drugi.
no, właśnie chodzi o to, że kurwa, jak przyjedzie tu nie daj Boże, kurwa, policja, a on będzie tam stał zakuty, kurwa, to wiesz, może to się, kurwa, różnie skończyć dla nas.
Ty, ja się przewrócę, jak mi, jak mi, jak, jak mnie po, policja zakuje w kajdanki.
Siadania większy kasy, żeby szło. Całymi dniami leżeć i pierdolić dziwki.
Przez ciebie.
I ha, i ha, i ha. Ten cel jest już bliski jak wyciągnięcie ręki, bo zakazany owoc.
Ej, gdzie jest mój kask?
Bradley.
Co jest, Bradley?
dziesięć złotych.
Kurwa, dzięki.
Siema, jak tak licznik, dobrze cofnięty, nie ma problemów z silnikiem?
Rączki, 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 rączki. Rączki, kolego.
Ała.
Ale kurwa wyjaśnimy.
Kurwa, zajebiście.
Co ty kurwa?
A, no. Jak coś wasz kolega złamał nogę, nie?
To też chujowo.
Ja tylko świetniki przeszukiwałem.
Ale pod, pod chatą zaraz, no kurwa.
Wasz kolega złamał nogę. Medyk jedzie ci pomóc. Dobry.
Co tu się stało?
Tragedia, tragedia. Help. Pomocy. Postrzelił mnie. Umieram chyba.
Co?
To strasznie boli.
Co boli cię?
Potrzebuję pomocy, nie jestem sam, jeszcze tam z- znajomi leżą.
Medyk! No kurwa, pomożesz, czy będzie tak siedział do kurwy nędzy? Dobra.
Może dokumenty wypełnia.
Medyk, kurwa, bo ja nie mogę ci... Zostałem postrzelony w klatkę piersiową. W bark dokładnie. W sumie. Przelotowa. W klatce, tak dokładnie.
Nie mogę ci kurwa napisać niestety, nie? Się coś zjebało.
Może tak.
Szybko do szpitala.
Panie, kurwa, no nie. Panie, kurwa, daj spokój z tym jebanym szpitalem.
E, halo, pomocy potrzebuję. Ha
No i chuj, wyliżę się, kurwa, później przyjadę na szycie.
halo, help!
Dobra, jeszcze weź tam kurwa mojego ziomka i poczekaj jeszcze na jeszcze jednego, kurwa, chociaż.
Niech pani...
Ser... Ta, przyjadę, kurwa. Już kurwa, kurwa z kasą, nie? Tu jeszcze jest kumpel obok i jeszcze zaraz będzie jeszcze jeden, kurwa. Kurwa, mu się łeb rozbolał, bo kurwa, nie.
No nie wiem, jak to nazwać, ale to był Wagos, to on był, jeśli on był w jakimś tam organizacji, to tak, to, to, to był to wjazd na ośkę. I chuj w śmietnik, bo on się tłumaczył, że śmietniki, ale jeśli to był faktycznie Wagos, no to to jest wjazd na ośkę.
Kurwa, już ci da.
Moim zdaniem.
Kurwa, no nie, nie, nie mogę, poczekaj, kurwa, muszę zrobić ten, yy, wiesz co zrobić.
No stary, e, Balasi mieli to kółko, nie? Tam takie, tam e, taką patelnię i kreskę i jakby tam przejść za tą linię, e, taki prosty przykład, no to, to byłoby to samo.
A, no właśnie, masz odwrót. Kurwa, nic.
Tak samo to jest ta brama tutaj.
Masz dowód.
My tam mamy garaż, gdzie robimy przesłuchania.
To jest kumpel.
A gościu tam wszedł, a myśmy akurat no porobili byli dawno temu i nie mieliśmy ten.
Prospekt!
Yy, co się stało?
Dowód, poproszę.
Yy.
Yy, a może być... Do, dowód, kur... A,
Hmm?
a ma pan może kajdanki przy sobie?
Mam.
A nie pan... O,
Teraz?
o jakby lepiej, jakby lepiej. Eee, dowód, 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 dowód.
Medyk, medyk, chodź.
Hmm?
Proszę bardzo.
Czekaj.
To będzie jakoś drogo, cholera.
Nie.
Dziękuję.
Chodź jeszcze jeden.
No, trochę tak, trochę tak.
Prospekt.
Potknąłem się, zajebałem głową o... o...
Wleź kurwa tam. Wiesz co robić. No tak, idź kurwa, wiesz co robić masz. Ale nie ten. Ale wiesz.
Ni, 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 ni.
Pilnuj chuj. Ta.
Ni.
Pilnuj.
Ni. James Jarko, prawie jak James Juke. Lubisz marihuanę? Jesteś ćpunem?
Nie.
A szkoda.
A dowód poproszę.
A spierdalaj.
Kurwa.
Poproszę.
A, a poproś jeszcze raz, proszę.
Proszę.
A uklękniesz na kolano?
Nie.
Kurwa, to przekonam jakoś inaczej.
Nie no, pokaż mu ten numerze, to jest medyk, no kurwa. Nieraz będziesz potrzebował pomocy pewnie. Jeszcze nieraz go spotkasz, także...
Ciul, nerdziku. Ja tylko tak sobie żartuję, spokojnie, ci żebym pokazał od razu.
Kurwa. No dobra, ale nie z medyka, on ma co robić, on pewnie potem już ma pewnie nie zgłoszenie do następnego potrzebującego.
Jadę następne właśnie.
No, to powodzenie tam, uważaj na siebie.
Masz, masz zażyć ze swarcikiem. Dałem mu koksik, ale teraz mam pięćset dolarów na koncie. Jak znajdę tego cwela, kurwa, to mu zgwałcę córkę, matkę, babkę i prababkę.
Nie jego tak, jego tak.
Nie wiem, mi kurwa zabrał...
Nie jego tak.
Mi zabrał
Mi nic.
Wait, wait, czekaj, wait, wait.
baseball i ten kajdanki.
Ej, czekajcie.
To.
Co robimy z, z prospektem?
Musimy jakoś go namówić, żeby został z nami i się ogarnął.
No to ubieramy maski.
A właśnie, ty szwajcarskiego nie dostałeś, kurwa, śmieciu.
Kurwa.
Za to, że milion dolarów zajebałem.
A, a zapomniałem, dobra, jebać, to już zapomniałem. Dobra, czekaj. Faktycznie miało być, ale nie. Dobra, u, macie jakieś maski? Zamaskujcie sobie ryje.
Nie, a no chuj mi maska.
Zamaskujcie sobie ryje, idziemy wystraszyć tego, że go odpierdalamy. Ale tylko tak w połowie garażu.
J P J D, kurwa, chcesz go zastraszyć.
Czekaj.
Ci pozna po głosie, kurwa.
Halo?
Siemasz, ty, dwudziesta trzecia dwadzieścia, pod twoim klubem klamę
Nie wiem, po prostu zabić.
No?
przywiozę z Ammunition zgodnie z obietnicą.
O której?
dwudziesta trzecia dwadzieścia.
Postaram się nie zapomnieć, ale dobra, dobra, będę. Jestem tutaj.
Ej, słyszysz?
No?
Tam jeszcze jakiś gościu chciał tą klamę. Z Ammunition.
Kurwa, nie wiem kto... Kurwa, no nie wiem, kto tam chciał, nie wiem.
Popytaj się, kto chce z Ammunition, to człowieku będę miał od ręki po dziesięć koła, jak bierzecie na siebie.
Ale im, im tam wpis... No dobra, dobra, dobra. Zapytam, zapytam. I...
No to ja za, zaraz będę jeszcze dzwonił przed tym, będę jechał do ciebie.
i... Okej. Dobra.
Kurwa, miało być jutro, a masz za pięć minut kurwa od ręki, nie?
Zajebiście. Zajebiście.
Ty kurwa? Dobry jestem?
Kurwa.
To jest Gabana, kurwa, Gabana, zapamiętaj to.
Z... Jest, jest marka faktycznie, okej.
Marka, Gabana to marka. Trzymaj się, widzimy się zaraz.
Dokładnie, no. Jebany, kurwa, ogarnął.
Teraz nie chcę go zabić tak bardzo, jak ja chcę.
Nikogo nie zabijamy, no kurwa, chłopaki.
Ale on, ale on sam się
No ale kurwa.
Daj.
prosi. Już
No właśnie.
Daj tą broń, daj tą broń.
Ale on, ale on jest pod...
Daj tą broń.
Kurwa, na waszym zdaniu...
Daj mi tą broń, ja to zrobię.
Ale poczekaj, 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 nie, poczekaj, ale...
Kurwa, młot, ja wiem, ja wiem, co zrobić.
Dobra, ale to, to, to jedno, jedno zdanie, jedno zdanie daj mi tylko powiedzieć. Na waszym miejscu... Jak on ma się odzywać? Jak on ma się nazywać? On ma, on, kurwa widać, on, on ma kurwa jaja ten chłopak, on ma jaja kurwa. On ciągle jest za sobą i kurwa i nie da się ten, z, zmiażdżyć. On nas nikt nie sprzeda, kurwa, zostawcie go.
Ale daj mi.
Nie róbcie tego.
Tak nie.
Ale nie, bo on chce go zastraszyć, że do niego strzeli, ale Prospekt, on nie uwierzy w to, że do niego strzelisz, bo ty nie chcesz go zabić, ty mnie ciągle powstrzymujesz od tego, że mu robił
Daj się zastrasza. Daj.
Nie, nie, zostaw.
krzywdę.
Daj, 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 daj.
Znaczy, ja się
Trzeba z nim
Daj, daj, ja to
mocno...
pogadać, nie, stra...
zrobię. Ja to...
nie straszymy go, tylko trzeba pogadać.
Powiem, powiem wam tak, no bracia, jesteśmy rodziną. I...
No ale on sam się prosi.
Ale on, on mi dużo pomógł.
On, ja rozumiem.
Ej, chłopaki.
Co chcesz zrobić?
Zaufaj mi.
Ej, chłopaki, nie, no to jest mój brat i tak jakby wszyscy.
Nie no, bra- Prospekt nie jest bratem jeszcze. Jest dopiero...
E.
no jeszcze nie no.
Ale dla mnie jest, dla mnie, dla, dla mnie jest, on już się wykazał wystarczająco,
Jesteś śmieciem.
No Prospekt jest śmieciem, tak samo jak Prospekt jest, jest też śmieciem O C.
że dla mnie jest. Ale tak jak mówię.
No, yy, dawaj.
Kim? Co?
Dawaj to, ja to zrobię.
Taki cytat kolegi.
Ja mam plan, ja mam plan.
Dobra, trzymaj.
Ja mam plan. Z amunicją, nie?
Załadowany. Jak twoja matka, śmieć.
Załadowany.